Sensacyjne ustalenia w sprawie Sasina i Obajtka. Chodzi o dostęp do tajemnic państwowych. Onet donosi, że Daniel Obajtek przez cały okres kierowania Orlenem, nie posiadając certyfikatu dostępu do informacji niejawnych, miał dostęp do dokumentów objętych klauzulą tajne i ściśle tajne. Portal utrzymuje, że co najmniej dwadzieścia jeden razy dostęp do największych państwowych tajemnic wydawał byłemu szefowi P K N Orlen, wicepremier Jacek Sasin. Posiada to coś, co daje Pan Bóg, a trudno jest zdefiniować, mówił o byłym szefie P K N Orlen prezes PiS Jarosław Kaczyński. Nie da się ukryć, że Daniel Obajtek był jednym z największych beneficjentów tak zwanych dobrej zmiany. Według Onetu, równe sześć lat kierowania paliwowym gigantem przyniosły byłemu wójtowi Pcimia nie tylko milionowe zarobki. Sasin miał pokazywać Obajtkowi ściśle tajne dokumenty. Jako szef Orlenu Obajtek podejmował szereg strategicznych dla Polski decyzji. Chodzi między innymi o fuzję spółki z grupą Lotos, wchłonięcie ruchu I P G N I G oraz wykupieniu lokalnej prasy od koncernu Polska Press. Jak podkreśla redakcja, faworyt prezesa Prawa i Sprawiedliwości przez cały ten czas nie posiadał certyfikatu uprawniającego do zapoznawania się z dokumentami niejawnymi. Według portalu T V N dwa cztery kropka P L miało to wynikać z niechęci Obajtka do poddania się szczegółowej weryfikacji przez A B W, która polega między innymi na prześwietleniu życiorysu i zgromadzonego majątku. Zdaniem Onetu, nawet gdyby ówczesny szef Orlenu chciał ubiegać się o taką zgodę, mógłby jej nie otrzymać, ze względu na dawne problemy z prawem. Na Obajtku ciążyły niegdyś zarzuty o współpracę z gangsterami i przyjęcie pięćdziesięciu tysięcy złotych łapówki w zamian za ustawienie przetargu za czasów swoich rządów w Pcimiu. Sprawę ostatecznie umorzono, ale ślad w życiorysie pozostał. Informator z kręgów byłego szefa Orlenu. Wiadomość o tym, że mimo braku certyfikatu uprawniającego do zapoznawania się z informacjami niejawnymi, Obajtek miał do nich dostęp, przekazał portalowi jeden z informatorów z kręgu byłego prezesa Orlenu.
Brak certyfikatu dla niego obchodzono przez furtkę, jaką daje ustawa o dostępie do informacji niejawnych, która daje możliwość wydawania takiej osobie dostępów jednorazowych, miał wyjawić tajemniczy informator. Osoba ta jest przekonana, że w ostatnich latach Obajtek z takimi treściami miał zapoznać się co najmniej ośmiokrotnie. Według serwisu takich przypadków było dużo więcej. Aż dwadzieścia jeden razy jednorazowe zgody dla prezesa Orlenu uprawniające go do zapoznawania się z tajemnicami wydawane były na wniosek ówczesnego ministra aktywów państwowych, wicepremiera Jacka Sasina. Czytamy w artykule. Jakim sposobem się to udało? Wykorzystano artykuł trzydzieści cztery ustawy z dnia piątego sierpnia dwa tysiące dziesiątego roku o ochronie informacji niejawnych, w którym ustawodawca w szczególnie uzasadnionych przypadkach zezwala na jednorazowy dostęp do tajemnic osobie nieposiadającej odpowiednich poświadczeń. Prawo dopuszczenia do takich treści przysługuje szefowi Kancelarii Prezydenta, premiera, Sejmu i Senatu, szefom ministerstw, prezesom N B P i N I K. Jednorazowa zgoda wydana dwadzieścia jeden razy. Onet niepokoi, że teoretycznie jednorazową zgodę, wydaną przez sam jeden resort aktywów państwowych, Obajtek miał otrzymać aż dwadzieścia jeden razy. Miało się to zdarzyć w latach dwa tysiące dwudziestym i dwa tysiące dwudziestym trzecim, po trzy razy, i w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, gdy dopinana była fuzja Orlenu z Lotosem, piętnaście razy. Pod zgodami miał za każdym razem podpisywać się Jacek Sasin. Redakcja próbowała skontaktować się w tej sprawie z byłym szefem M A P, ale telefonu nie odebrał. W przypadku, gdy korespondencja niejawna zawierała informacje istotne dla funkcjonowania spółki, kierowałem ją do wiadomości odpowiedniego prezesa. To samo dotyczyło Orlenu. W sytuacji, gdy klauzula pisma przekraczała poziom uprawnień posiadanych przez danego prezesa, występowałem o wydanie jednorazowej zgody, zgodnie z obowiązującymi przepisami, odpowiedział w korespondencji Sasin.
Ministerstwo Aktywów Państwowych potwierdza. Informację Onetu o dwudziestu jeden jednorazowych zgodach udzielonych byłemu szefowi Orlenu potwierdziło za to obecne kierownictwo resortu z Borysem Budką, K O, na czele. Każdorazowo dostęp taki wynikał z pisemnego polecenia kierownika jednostki organizacyjnej, ministra aktywów państwowych, to jest pisemnej dekretacji, zamieszczonej na dokumencie niejawnym, którego zgoda dotyczyła. Dysponent informacji niejawnej zawartej w dokumencie, minister A P, podejmuje decyzję, kogo i w jakim zakresie należy zapoznać z daną informacją, oczywiście zgodnie z ustawową zasadą wiedzy niezbędnej, o której mowa w artykule cztery ustawy o ochronie informacji niejawnych. Pisemna zgoda ministra aktywów państwowych była wydawana w odrębnym dokumencie, podpisanym przez ministra, przekazał dział komunikacji M A P. Trudne relacje Obajtka z Sasinem. Mimo powyższych rewelacji wcześniejsze medialne ustalenia wskazują na raczej skomplikowaną relację, łączącą byłego ministra aktywów i szefa paliwowego giganta. Chodzi o inwigilację Daniela Obajtka i Adama Buraka Pegasusem oraz szokujące materiały ze stenogramów, które niedawno ujrzały światło dzienne. Agenci C B A mieli uzyskać zgody na kontrolę operacyjną Adama Buraka, czyli najbliższego współpracownika Obajtka i członka zarządu Orlenu odpowiedzialnego za komunikację. Całe przedsięwzięcie trwało przez rok i było prowadzone pod kryptonimem Wampiryna. Jedna z podsłuchanych rozmów miała mieć miejsce w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. Ogłoszono wówczas zlecenie dla dwóch spółek Skarbu Państwa na wyprodukowanie miliona litrów płynu do dezynfekcji. Przypadło ono Orlenowi i Polifie Tarchomin. Trzeba zrobić tak, żeby go zaj gwiazdka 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 cię. Wtedy miał ruszyć wyścig, kto lepiej wykona zadanie, a Sasin miał zarzucać Obajtkowi, że jego płyn do dezynfekcji jest zbyt drogi. Miało to zdenerwować szefa paliwowego koncernu, który w rozmowach z Burakiem tłumaczył mu, jakie komunikaty kierować do opinii publicznej w mediach społecznościowych.
Najtaniej płyny w Polsce. Nie zarabiamy na Polakach, napisać. Najtaniej płyny w Polsce. Kropka. Napisz, trzeba to wytłumaczyć, dlaczego żeśmy to obniżyli w dwóch zdaniach, że jeszcze opuściliśmy dodatkowo, ponieważ zmieniły się normy związane z jakością spirytusu i jeszcze raz i opuszczamy jeszcze ceny. Miał powiedzieć. Następnie o wicepremierze Sasinie powiedział tak, trzeba zrobić tak, żeby go zaj gwiazdka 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 cię, ku gwiazdka gwiazdka a. Żeby tymi informacjami, żeby go krew zalała. Żeby nie miał punktu zaczepienia do mojej osoby, słuchaj, oni chcą mnie wykończyć teraz, miał stwierdzić. Chcą mnie zaj gwiazdka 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 cię. Adam, no, no, widzisz, więc my to przekujmy w drugą stronę. Żeby mi nie zaj gwiazdka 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 cię. Dobrze? Zaj gwiazdka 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 li surówkę, zaj gwiazdka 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 li Kurskiego, zaj gwiazdka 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 on teraz Obajtka, miał powiedzieć.